Siemaneczko, widzowie, jestem Myszol Inny i witam was bardzo serdecznie w dzisiejszym odcinku. A więc dzisiaj będzie taka to gadka szmatka. Miejmy nadzieję, że dobrze wywnioskuję, co ile lat wychodzą nowe konsole Sony i będziemy sobie spekulować, kiedy wyjdzie PS6. I żeby to pojąć, jakby, oczywiście to nie jest pewniak, to jest tylko ten. <coughs> To jest tylko takie właśnie spekulacje, ale jest to dość prawdopodobne, patrząc na właśnie kalendarz wydawania konsol od Sony, więc no. Musimy się cofnąć. Pierwszy, nie licząc oczywiście modelów Slim i Pro, tylko główne modele, to pierwszy model PlayStation 1 ujawnił się w 1994 roku. Natomiast PS2 w 2000 roku, co daje nam przerwę 6 lat. Później PS3 w też 2006 roku, co daje nam znowuż przerwę 6 lat. Później PS4, co daje nam przerwę 7 lat. I PS5 w 2020, co daje nam przerwę również 7 lat. Co oznacza, że co dwie konsole dodawany jest kolejny rok, czyli można się domyślać, że PlayStation 6 zostanie wydane w 2028 lub 7, więc jest to jeszcze trochę czasu zostało, aczkolwiek tak jak mówię, przepraszam za przerwę, ale po prostu jednym słowem PlayStation 6 moim zdaniem pojawi się albo w 2027, albo w 2028 roku. Tak więc te wszystkie informacje, jakie znajdziecie w portalach, możecie wyssać z palca i wypluć. Tak więc to by było na tyle w dzisiejszym krótkim, pogadankowym odcinku. Ja się z wami żegnam. Trzymajcie się, do następnego. Cześć.